Pani Pietrzakowa, pani Pietrzakowa, pani Pietrzakowa, pani Pietrzakowa.
Właśnie sprawdzamy olej z Magdą. Magda, jak się sprawdza olej? Pokaż. <laughs> Jak? Pokaż.
Mama wygląda, że za...
Tak? No to sprawdzamy olej. Tu teraz włożymy. O, poczekaj, tu jest dziurka.
Ała, nie mogę trafić.
Tak, <laughs> nie, narkotyków za dużo. O! O, i teraz wyjmujemy. Teraz, a. I co? Jest olej! Jest? Czy gdzie?
Nie, trzeba dolać.
I masz olej? Masz?
No.
Masz? A gdzie jest olej? <laughs> Teraz to wygląda czy nie? Nie, nie ma teraz. Poczekaj.
Jest, właśnie.
<laughs> No, idziemy po olej. Uba duba, uba, uba duba, uba duba. A Maciek tam patrzy?
Patrz, moja mama wygląda.
O, Maciek wyszedł.
Zobacz, moja mama wygląda.
Poczekaj, Maciek wyszedł, uba duba. Mobil One. <laughs> No tak, to jest olej. To nie olej?
Dlaczego to jest diesel?
TDI, bo do diesla.
A ja nie mam diesla.
A dlaczego masz olej do diesla?
Nie wiem.
A dlaczego używałeś go wcześniej, czy nie?
No? Nie, o Boże, zaraz.
<gasps> Co to się dzieje? Proszę państwa, Maciek się
Pani Żelazkowa zawsze w moim sercu będzie. Pani Żelazkowa, oh yeah.